Duży
I mały.
świat!
Ja.
Cześć, my już dzisiaj wracamy niestety do Polski. Jest jeszcze tutaj ciepło, ale w Polsce ma być mróz. Jechaliśmy metrem, a teraz będziemy jechać autobusem na lotnisko.
A gdzie jest autobus?
Zaraz pójdziemy na przystanek. Misia, podobało Ci się w Barcelonie?
Tu? Tu jest autobus? Nasz?
Ale to jest, ale to nie jest nasz.
Nie, to nie nasz. Zaraz przejdziemy na nasz przystanek.
A tam jest taki ładny zamek.
Gdzie?
Tutaj już niestety nie dotarliśmy, ale to jest to miejsce, gdzie jest pokaz tej kolorowej fontanny.
Fontanny. My tam byliśmy 4,5 roku temu.
Tak.
Pamiętam, że było bardzo dużo ludzi.
Teraz niestety jest zamknięta.
No.
Tam zamek.
W styczniu do połowy lutego chyba jest renowacja tej fontanny, także nie było pokazów teraz.
Tak, tak. No bo jest zima. A dla nas jest gorąco. Czekamy na autobus.
Autobus numer D46. Tak.
D46.
Wiemy, bo 4,5 roku temu nim jechaliśmy i on też dojeżdża na lotnisko, chociaż żadne mapy nie podpowiadały nam tego autobusu.
Tak.
Tylko podpowiadało nam ten taki turystyczny, który jest dużo droższy, bo jest około 6 euro za osobę, za jeden przejazd. A tutaj płacimy tym biletem, którym kupiliśmy na metro.
No, na metrze.
Czyli wychodzi nam 1 euro za osobę.
I kupiliśmy rogaliki w czekoladzie.
A my się tutaj światełek.
Będziemy je potem jeść. Już przeszliśmy odprawę, znaczy kontrolę bezpieczeństwa. I teraz czekamy na samolot. Nie wiemy jeszcze, bo wiemy, że jest B, bo jest A, B, C, D, gdzie samolot stanie, ale nie wiemy właśnie, jaki jest numer, bo jeszcze się nie wyświetliło. Czekamy jeszcze chwilę i będziemy zaraz wiedzieć. No i niestety musimy już wracać do Polski. Choć bardzo bym chciała zostać. Bo wolałabym być tutaj niż na przykład w szkole.
Co mówiłeś?
Że wolę być tutaj niż w szkole.
Ja też.
W przedszkolu. I jak była kontrola bezpieczeństwa, to powiem wam ciekawostkę. Ja musiałam zdjąć buty, misia nie. Ale patrzcie, bo ja mam taką grubą podeszwę, więc misia nie musiała.
A tata też nie. Ale mama też nie szła, ale tata nie.
Tak. No i teraz będziemy sobie czekać. Zobaczcie, jaki mam widok tutaj z tyłu. Samoloty na lotnisku.
Nie, to nie jest widok.
O, widok.
Bo my nie poszliśmy nigdzie do drugiej.
Nasze wejście to B32. Ale jeszcze mam trochę czasu, więc sobie coś pooglądamy w sklepach. Zmęczona misia?
Tak.
A za tobą jest samolot, ale to nie nasz. Pamiątki są, to jest sukienka różowa, czerwona.
Różowa, nie? I Agatki sukienka.
Moja była podobna trochę. Nie, moja była bardziej czerwona, to jest bardziej... Moje te były czerwone.
No.
Buciki. Poduszki do samolotu. Ładne. Portfeliki.
Piulić?
Portfeliki. A, torebki, czapki. O, i tu jest dużo rzeczy. Lesy.
Jesteśmy już w samolocie.
A pokaż, co dostałaś.
I za chwilę powiem, jak ja to się nazywa. Ja takie puzzle dostałam. Ja już nic nie mam.
Pokaż to puzzle. No. I co to jest?
Karty takie.
Karty do grania?
Ja mam trochę inne coś.
Nie wiem, czy to karty, czy nie.
Guten Tag, meine Damen und Herren, herzlich willkommen an Bord.
Oj,
A
Unser Flug ist heute komplett ausgebucht.
spadło mi.
Czekaj, misia podniosę.
Bitte benutzen Sie zum Verstauen Ihres Handgepäcks auch den Platz unter Ihrem Vordersitz.
ja mam karty. Nie wiem, co misia ma, bo ja mam trochę inne, innej wielkości.
Vielen Dank. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome on board.
Chyba zwykłe karty do grania. To będziemy zaraz grać.
Our flight is fully booked today, so please use the space under the seat in front of you as well to store your hand luggage.
Nie wiem.
Thank you.
A.
No, fajne.
Señores pasajeros, bienvenidos a bordo.
Misia, a te twoje? To co to jest?
To też są karty.
Nuestro vuelo está completo hoy. Por favor, utilicen también el espacio bajo los asientos para guardar su equipaje de mano.
Czekaj.
Gracias.
To jest bardziej memory. Chyba łączenie w pary, albo nie. Zaraz sprawdzimy, zobaczymy. Co to jest, nie?
A co?
No i nagraj. Pokaż.
Popatrzcie, jakie tutaj są bardzo ładne dziury.
I zachód słońca.
No.
Jesteśmy we Frankfurcie i będziemy lecieć do Poznania. A teraz jesteśmy na placu zabaw, gdzie jest akurat taki samolot.
Ja idę zjechać na ślizgawce.
A ja tutaj jeszcze raz chcę zjechać.
Jesteśmy już w Poznaniu i lot mi minął dobrze, Misia sobie spała, ja grałam w karty.
Ja nie spała.
Mi się spałaś całą drogę teraz w drugim samolocie.
Spałaś.
Nie.
Jest już tak gdzieś 22, nawet po 22 i będziemy potem jechać do domu. A więc pa, pa! Do zobaczenia w następnym odcinku. Jak wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Pa! Cześć! Jesteśmy już w domu, jest już kwiecień i zastanawiamy się, gdzie lecieć na wakacje. I jeszcze nie wiemy, ale na pewno jakiś kraj wybierzemy. A ja i Misia ogłosimy teraz wyniki konkursu, gdzie musieliście napisać życzenia na nasze pierwsze urodziny Duży i Mały Świat. A więc uwaga! Trzecie miejsce zajmuje Candy 159, brawo! A drugie miejsce, gratulacje. A teraz drugie miejsce, uwaga! Teresa Bobrowska! Uuu! I pierwsze miejsce. Kto zajmuje pierwsze miejsce? Uwaga! Pierwsze miejsce otrzymuje za najlepszy komentarz, znaczy życzenia dla nas, uwaga! Anna Bobrowska! Uuu, brawo! Gratulacje dla wszystkich, bo komentarze były bardzo ładne, te życzenia dla nas. Bardzo nam się podobało, bardzo nam się miło zrobiło, jak je czytaliśmy. Naprawdę wszystkim bardzo dziękujemy. I było nam trudno wybrać zwycięzcę, ale nam się udało jakoś. Dałyśmy radę, ale naprawdę wszystkie były bardzo ładne. Więc pa! Do zobaczenia w następnym odcinku. Jak Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Pa! Zapomniałam Wam powiedzieć, co musicie jeszcze zrobić. Musicie wysłać swój adres zamieszkania na nasz adres e-mail, żebyśmy wiedzieli, gdzie wysłać tą nagrodę, do kogo, w które miejsce. I gdy nie jesteście pełnoletni, musicie zapytać o zgodę rodziców. A więc ja się z wami żegnam, a Misia gdzieś zniknęła, więc no... O, jest już! Pa! Jak wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Pa! Pa!